Polskie Zioła. Czasopismo poświęcone propagandzie zielarstwa. Numer 7, 8, rok 5. Lipiec-sierpień 1938 roku. Płynne owoce. Jedno z głównych zagadnień higieny wśród szerokich rzesz ludności w Polsce stanowi sprawa tanich, zdrowych, a zarazem przyjemnych w smaku napojów codziennego użytku. Napoje te, pozbawione alkoholu i domieszek chemicznego pochodzenia, zamiast wpływów szkodliwych dla zdrowia, posiadające raczej własności lecznicze, były od dawna przedmiotem wielu prób czynionych we wszystkich niemal krajach. Wszelkie prace w tym kierunku prowadzone przez dłuższy czas nie dawały pożądanych rezultatów. Dopiero w ostatnich 10 latach sprawa napojów posunęła się silnie naprzód. Obmyślono bowiem sposób łatwego przetwarzania owoców świeżych w owoce płynne, bezalkoholowe. Wiadomą jest rzeczą, iż szerokie spożycie świeżego owocu wśród niezamożnej ludności spotyka się z poważnymi przeszkodami. Owoce dostępne są u nas bowiem od czerwca najwyżej do grudnia. Przez zimę, długi okres przedwiośnia i wiosnę owoce mamy już z chłodni, które za drogie są na to, by je włączyć do codziennego pożywienia przeciętnie zamożnego człowieka. Dlatego też ten najnowszy sposób przechowywania owoców w formie bezalkoholowych napoi spotkał się z dużym uznaniem przede wszystkim w Szwajcarii, gdzie najpierw rozpoczęto wyrób moszczu z rozmaitych owoców. Produkcja płynnych owoców, polegająca na rozdrobnieniu świeżych owoców, wytłoczeniu z nich moszczu oraz ogrzaniu go do temperatury 75 stopni Celsjusza w celu zniszczenia fermentów, daje na wynik sok o smaku i aromacie świeżych owoców, dzięki czemu zasługuje on w zupełności na nazwę płynnego owocu. Z kolei prosty i tani sposób przetwarzania owoców przejęła Ameryka, która przerabia obecnie wiele milionów kilogramów owoców rocznie na napoje bezalkoholowe. Najbardziej planowo jednak została zorganizowana ta sprawa w Niemczech. W związku z przetwórstwem owoców powstało tam specjalne Biuro Centralne dla bezalkoholowego zużycia owocu, stacja doświadczalna Berlin-Dahlem. Poza tym wiele pism, broszur, ulotek, afiszów i filmów z zakresu bezalkoholowego wykorzystania owoców propaguje ten nowy sposób przetwarzania na napoje już nie tylko owoców, ale nawet jagód i jarzyn. Powstały tam specjalne komitety prowincjonalne pracujące ze współudziałem władz, zrzeszeń zawodowych i stowarzyszeń kobiecych, wobec czego z każdym rokiem płynne owoce stają się coraz bardziej popularnym napojem, zastępującym wino, lemoniadę, wody musujące, a nawet narodowy napój niemiecki – piwo.
Płynne owoce stały się w Niemczech dzisiaj modne, na różnego rodzaju zabawach używanych zarówno przez wieś, jak i ludność miejską, ostatnio podawane są nawet na oficjalnych urzędowych przyjęciach. W Polsce zagadnienie produkcji płynnych owoców znajduje pełne zrozumienie, zwłaszcza wśród pań domu, sama jednak produkcja znajduje się dopiero w początkach. Mamy już kilka broszur fachowych w tej dziedzinie, w marcu bieżącego roku urządzono nawet w Warszawie specjalny pokaz przetwarzania płynnych owoców, który zorganizowany został przez Koło Miłośników Ogrodnictwa. Podobnie jak za granicą, tak i w Polsce produkcja napoi bezalkoholowych prawdopodobnie posuwać się będzie dwiema drogami, to jest przez produkcję domową i fabryczną. W dalszym ciągu niniejszego numeru podajemy sposoby domowego wyrobu płynnych owoców. Specjalną uwagę na produkcję fabryczną tego rodzaju napojów powinny zwrócić istniejące fabryki win owocowych, browary posiadające wszelkie instalacje niezbędne do przerobu owoców na większą skalę, jak chłodnie, rozlewnie, przyrządy do filtrowania, pasteryzowania i tym podobne. Poza tym zainteresować tą nową gałęzią przetwórstwa należałoby szkoły rolnicze, koła gospodyń wiejskich, zrzeszenia młodzieży męskiej i żeńskiej po wsiach, które dokładnie obznajomione przynajmniej z domową fabrykacją moszczu owocowego, mogłyby szeroko rozpowszechniać spożycie zdrowego napoju owocowego, walcząc w ten sposób z klęską alkoholizmu na wsi.